Cześć, siemanko, witam się z wami bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym jestem na łowisku Zimnocha. No i co? Taktykę za chwileczkę zobaczycie. Postaramy się dzisiaj coś połowić. Jest no połowa marca dokładnie. I powiem wam tak, zainwestowałem troszkę w sprzęt. Mam nadzieję, że to słychać, że jest dużo lepiej, że nie słychać wiatru. Widzę, że obok tutaj sobie ciągną rybki. No i co, przechodzimy zaraz do łowienia, ale najpierw musimy wymieszać zanęty, rozłożyć wędki. Także widzimy się przy mieszaniu zanęt. No to tak, może zaczniemy od peletu 2 mm. Muszę się spojrzeć, ile mam czasu, 9 sekund. Nasypujemy. Tak, tak Nikodem, od Ciebie zaraz zaczniemy. Tak, właśnie chłopacy do mnie dojechali. No i co? Karpie łowili, może zaraz zacznę łowić karpie. Do łowienia dzisiaj mam dwie zanęty. To tak jak mówiłem, Match Method Mix ciemny. Pomieszamy sobie go z zielonym. Ten zielony z Bajtecha jest delikatnie jaśniejszy. Jak tam wygląda to czasowo? Minuta. Już możemy. Mniej więcej coś takiego wychodzi z tego. Trzeba to domoczyć. O! Ty, pany, prezent z Prestona. Trzeba jeszcze troszkę przemoczyć to. To wpije wodę. I zaraz to, jak wpije, domoczymy jeszcze raz i przetrzymy wszystko przez sito. Konsystencja mniej więcej takiej plasteliny. Tak to mniej więcej się prezentuje. No i co? I wziąłem sobie jeszcze do strzelania pelet 8 mm Alera. Co prawda jest wiosna, ale może coś na bombeczkę dzisiaj podejdzie. Zobaczymy. Jak rybki wejdą, to będę nawet sobie dorzucał do podajnika. No to tak, przejdźmy do przesiania zanęty. Zanęta już swoje odstała, w międzyczasie rozłożyłem wędkę, rozłożyłem sztycę. Chłopaki się prawie też rozłożyli. I przesypujemy sobie Wiadro na bok i pelecik jeszcze nie do... No i mamy towar do dzisiejszego łowienia. Pelecik ósemka, pelet dwójka i miks zanętowy. Także co, zaraz zabieram się za gruntowanie i lecimy. Zaczynamy od podajnika 20-gramowego z Prestona i zacznę pierwszy rzut od samej zanęty. Od razu już ubieram przypon. Bez żadnego wstępnego nęcenia dzisiaj podejdę tak na luzaczku, bo jesteśmy się tutaj, żeby zintegrować, spotkać. Dawno razem nie łowiliśmy z chłopakami. Będą ryby, to będą ryby. Jeżeli nie będzie, no to trudno. No i zobaczymy. Tak. Na pierwszy strzał, co by tu poszło? Salmon Greena bym założył. Szósteczkę. Haczyk, który mam założony.
Salmon Green, tutti frutti crab anale.
Nie, na żadne tutti frutti. Nie. Salmon Green pójdzie na pierwszy strzał. Żółty kolorek. No i pierwszy podajnik pójdzie do wody z samą zanętą. Dobra, i mamy rzut.
Ja chciałem tego przezroczystego.
Dosyć blisko, około 20-25 metrów. Tak na oko strzelam. Podciągamy delikatnie.
Miarka wokół.
Miarka wokół. Oczywiście, że tak. Jeszcze przygotowałem sobie likwidzik, więc w razie czego będę sobie dopalał. Że pelet sobie dopalę. On sobie jeszcze powolutku dochodzi. No i co? Jeżeli będzie rybka, to się widzimy. No i mamy pierwszą rybkę. O.
Ja nie polubię się.
Jak mogę ci w prawo holować.
Tak. To ryby na metodę czy na co?
Ryby?
No.
Ładnie odjeżdża.
To chyba karpik będzie, bo jest tego większy.
Karpik, karpik.
Trzeba wyciągnąć podbierak. O, pa, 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 chwila.
Dobra, nie.
Poszło. To co poszło?
Wszystko.
Ale jak?
Srak, nie zawiązałeś.
Jak mogłem źle zawiązać?
Nie wiem, stary, ale poszło ci wszystko.
Ja właśnie widzę, że poszło wszystko. Nie udało się. Karpik poszedł. Ale karpik był. Taki z czwórka, piątka. Trzeba zawiązać. Przywiązane. Salmon Green jeszcze raz.
Nawet to nie białe,
Może być i pierwszy, albo jesień.
Pobranie?
No i co? Kolejny rzut. Niestety.
Ostatnio siedziałem w robocie, jadłem śniadanie. No i tam sobie przeglądam YouTube'a na laptopie. Telefon się I tak patrzę, o, filmik filmik.
Dobra, widzimy się przy rybce. No i jest Dominik z rybą. Z karpiem. O, taki ładny.
O, plątało się. Niedobrze, niedobrze. O, taka przyjemna rybka. Malutka.
Taki maluszek.
W tej chacie. Tak, głęboko zażarł.
Mówisz, że głęboko zażarł?
No, aż tu miał gdzieś, o tu.
Jeszcze co?
Nie.
Nie no, gdzie, po co? Nikoś, bez szczypc.
Nie wiem, kurde, nie łowię na federa, panie.
To nie szczupaki, żeby używać tych szczypc.
Tak. Ale jesiotrów to nie lubię odpinać bez szczypiec.
No.
Bo one mają ten pys okropny, nie? Niby nie powinien ugryźć, ale nie lubię, nie?
No też nie ugryziesz, on zębów chyba nie ma.
Ma jakieś tam. No dobra.
Jakieś... Każda ryba jakieś ma zęby, nie?
Ale jak na swoją wielkość to silna ryba.
Mówisz, że silny.
Spodziewałem się czegoś większego, nie?
No to spoko.
Naprawdę. Fajnie.
Baja, ja czekam. Miałem już tego jednego karpia, co widzieliście.
Bajo.
Nikoś miał jednego jesiotra, jednego karpia. No i co? Tak się bawimy tutaj. Dobra, widzimy się potem. No i teraz jestem ja z rybą. Odjechał całkiem nieźle. Co to jest?
Zaraz się dowiemy. Karpik.
Karpik?
A zaczerpnął powietrza. No i super.
Taki jak twój. Mniej więcej. Dolną wargę zapięty.
No to samo.
To samo.
No i super.
Tak.
Pokaż rybkę ładnie.
O, ho, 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 ho. Spokojnie. Jaki zimny. Pa, jaki walesz.
A jaki ten?
Jaki żywy.
Rzeźki. No i super.
Taki ładny karpik. No i...
Elegancko.
O Boże święty. I do wody.
Brawo.
Na Salmon Greena. U ciebie na co pobrał?
STP1.
Na STP1. No to mało.
Tak. To on kolorową, nie woszową.
Mhm. Damy znowu sam pelet. Fajnie, ryba za rybą. Twoja, moja. Damy peletu. No i mamy rybkę. Może jesiotr? Bo łbem nie wali w ogóle.
Nie się.
Co to jest? Ja nie mogę. Kapra.
Mamy?
Jezu, ale jaki szmata idzie.
No już można kartę.
Mamy kolegę.
Kiedyś kurwa to był bar ogarnął. Może sobie na chwilę był bara. Potem
Za dolną wargę zapięty. Bardzo ładnie. Taka rybka, panowie.
Kroczek.
Taki kroczek. Ile on ma? Z 2 kilo. Coś takiego. Nie męczymy.
Sportowy.
Ale poszedł. Jest numer dos. Numero dos. A wy jak, panowie?
Ja chyba sobie wezmę na kolano jedno wędrę.
Ja to bym dał metodę na podpórkę, moim zdaniem.
A
I z łapy sobie trzymał bombkę.
pompka, nie?
Tak by było lepiej.
Tak to zrobię. Ostatnio też tak robiłem.
No tak właśnie będzie optymalnie, moim zdaniem. I znowu pobrał na Salmon Greena.
Dam jeszcze raz szansę na to.
Gdzie ty jesteś? Chodź tu, podajnik do nas.
Jest trochę jedno.
Znowu trzeba założyć Salmon Greena.
Mały
W podajniku tylko pelet.
No,
Damy delikatnie na górę zanęty, co by pobudzić ryby do żerowania. Coś takiego. Od pierwszych rzutów generalnie odsunąłem się jakoś 5 metrów. No i co? I wyjechały jakieś rybki. No i czekamy. Jest Nikodem z rybką.
Tak.
Z jesiotrem.
Ja dinozaura dzisiaj złapałem. Jurassic World. Mamy pana jesiotra. Bardzo ładnie ubarwiony.
Ładny.
Aczkolwiek niepożądany gatunek.
Umiesz podbierać jesiotry?
Umiem. <laughs> Może jednak nie. Nie no, umiem, tylko musi... O, trzeba go zawinąć.
Tak. Trzeba go zawinąć.
Dawaj go na matę.
Rybka na macie. Jest jesiotr. Dobra.
Co panie powiesz o tym jesiotrze?
Nie wiem.
Nie wiem.
Fajnie wygląda. W miarę okej walczy. Natomiast... O, ładnie wpięty.
Weźmiesz mi, Dominik, na wędkę jak coś?
Natomiast wolałbym karpika. Na pewno dużo łatwiej je uporządzić.
Uporzenia.
Dobra, rybka już wypięta. No i taki o.
Za prezent.
Już. Bardzo nie lubię tego robić, bo są to niezwykle...
Łap go za ogon.
Dobra, niech się uspokoi. Niezwykle są szorstkie te ryby.
O Boże, ja się tu przewrócę zaraz.
Ale z zachowaniem ostrożności dla tej rybki. No już, spokój. O. Taki pan jesiotr. Taka o może ala metróweczka z 80 cm.
Bardzo ładny.
Nie mieści się w kadrze. <laughs> Taki jest.
Nie no, mieści się, bo jest na superview.
Taki jest super ryba.
Gratulacje, panie.
Szkoda, że nie szczupak.
<laughs> No i jest rybka kolejna.
Oj, się kosz. Albo tak.
Bije ładnie. Numer 3. Moja. Nikoś dzisiaj nam kopie dupę. Ale zobaczmy, co to jest. Chyba karp. Chodź tu, kolego, chodź. Co, on płynie w moją stronę? Jest po lewej stronie. Karpik. Zmieniłem trochę smaki na słodkie i zameldował się kolega. O ty. Sam wpłynął do podbieraka. I jest taki piękny kolega. Na różową kuleczkę. Jak się zapiął dziwnie. W sam kącik.
Nie, można solą fizjologiczną zalać, ale Mariusz jest taki, że ma tą swoją posypkę taką i zaraz się...
Ale upasiony ten karaś. Ale upasiony ten karaś.
<laughs> Musiałem go przytulić.
Ej! Zali... Biały. Wszystkie gatunki, wielki karaś.
Do wody.
Jedź do domu, kurwa, co? Nie wiem jak, ale jedź.
No i co?
Nie, to chyba prawie.
Właśnie, Nikodem złapał wszystkie prawie gatunki na łowisku. Złapał dzisiaj jesiotra, lina, karasia, karpia, jazia i to chyba wszystko na ten moment.
Jazio.
Skurczybyk. Niezły jest.
<laughs> Nawet jesiotra nie złapałem, ty.
Słuchaj, ja jesiotra też nie złapałem, same karpie.
Ja pierdzielę.
Ty chociaż karasia złapałeś, coś innego. No, na taką kuleczkę.
Ja? Nie. A jak? Jak patrzę, jak z góry czerwony kółeczka.
Piękna rybka. Jazio. Taki piękny. Zobacz. Ładny?
No.
Chciałbyś puścić w twoją stronę?
Nie.
No, tak więc taka rybka, panowie. I panie. Jeszcze fotę mu zrobię. Ładny jest, naprawdę ładny. Mamy takiego jazika. I co? Robimy z kolego do wody.
No, jest wchodzi 0. No, 45 cm. Fajny linek.
No coś takiego.
Naprawdę fajny ryb.
No i łowca, zaprezentuj.
Prezentuję. Taki pan linek.
Taki piękny lin. Zgadza się.
Mega fajna rybka. Coś innego niż karp i... Coś innego niż karp.
Pamiętajcie, o rybki trzeba dbać.
Tak, nieważne, że jest w miarę, nie jest ciepło. To nieważne. <laughs> Trzeba dbać o rybki. Dobra, uspokój się gościu, jedna fotka i lecisz do wody. O, kolejny linek.
Kolejny lin.
Patrz, drugiego lina złapał. Skurczybyk.
Haczyk na wierzchu, bezadziorowy, także wystarczy co nie jeden ruch. Pyk. A linek odpływa. Prosta sprawa.
Ja już dzisiaj będę kończył nasze łowienie. Chłopaki jeszcze, nie wiem, chyba zostają. Zostajecie?
No to nie.
Długo, z pół godziny może
Chłopaki zostają, ja właśnie zbieram się do domu. No bilans taki, że dzisiaj Nikoś skopał nam dupę. Trochę połowił.
To przez przypadek.
Przez przypadek połowił. No. Ja złapałem 3 karpie i jazia. Dominik karpia i karasia. No a o tamtym to nawet nie mówię, bo to jest bez sens. Oj tam, oj tam, no trochę nałapał, że tak powiem. Także nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, subskrypcji na tym kanale. No i dzięki wam. Na razie.